Ogłoszenia duszpasterskie. Rozpoczął się miesiąc czerwiec. Nabożeństwa czerwcowe w dni powszednie będą po mszy świętej o osiemnastej, w niedzielę o szesnastej trzydzieści, przy figurze Bożego Serca w niedzielę i święta o dziewiętnastej trzydzieści. Dokładny harmonogram jest wywieszony na drzwiach kościoła i umieszczony na stronie parafialnej. Dzisiaj uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego o szesnastej piętnaście, nabożeństwo czerwcowe i zmiana tajemnic różańcowych o dziewiętnastej trzydzieści, spotkanie modlitewne przy figurze Bożego Serca, odpowiedzialny za wprowadzenie i modlitwę wiernych, rejon drugi. Trwa nowenna przed uroczystością zesłania Ducha Świętego. Dzisiaj także Międzynarodowy Dzień Dziecka. Modlitwą obejmujemy wszystkie dzieci parafii, prosząc, aby rosły i rozwijały się w blaskach Jezusowej światłości i rodzicielskiej miłości. Jutro wspomnienie błogosławionych męczenników Sadoka i towarzyszy męczeństwa. We wtorek wspomnienie świętych męczenników Karola Lwangi i towarzyszy. O siedemnastej spotkanie rodziny Radia Maryja i Telewizji Trwam. O osiemnastej msza święta i spotkanie wspomożycieli dusz czyśćcowych. O dziewiętnastej spotkanie Legionu Maryi. W środę o siedemnastej modlitwa Legionu Maryi w kaplicy Wieczystej Adoracji, o osiemnastej msza i nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy, połączona z nabożeństwem czerwcowym. Pierwszy czwartek miesiąca wspomnienie świętego Bonifacego, biskupa i męczennika, parafialny dzień modlitwy o nowe powołania kapłańskie, zakonne, misyjne oraz zachowanie powołań. O ósmej msza święta Wspólnoty Krwi Chrystusa, o osiemnastej msza w intencji kapłanów, a o dwudziestej w kaplicy adoracyjnej spotkanie modlitewne Wspólnoty Wspomożycieli Kapłanów, zakończone modlitwą apelową. Pierwszy piątek miesiąca o piętnastej msza i przeniesienie Najświętszego Sakramentu do kaplicy adoracyjnej. Od godziny siedemnastej spowiedź, o osiemnastej msza i spotkanie wspólnoty dla intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa. W pierwszą sobotę miesiąca O ósmej msza święta z modlitwą Legionu Maryi, a po niej pierwszosobotnie spotkanie adoracyjne. Zapraszamy mężczyzn na mszę o ósmej ze swoimi synami do udziału w kolejnym męskim różańcu w Tarnobrzegu. Modlitwa rozpocznie się mszą o ósmej w Dolnym Kościele. Modlić się będziemy za Kościół, Ojczyznę, rodziny oraz w intencji powołań. Od godziny dziewiątej odwiedziny chorych, natomiast ksiądz Maciej odwiedzi swoich chorych w poniedziałek od godziny dziesiątej trzydzieści. Nabożeństwo fatimskie w sobotę o osiemnastej adoracja i nabożeństwo czerwcowe o dziewiętnastej msza święta i procesja ulicami osiedla. Serdecznie zapraszamy do udziału. W sobotę także szesnasty Sandomierski Rajd Papieski, którego trasa poprowadzi z Sandomierza do Żarowa. Na rajd można zapisywać się internetowo. Diecezjalny Dzień Młodych, który w tym roku odbędzie się w Rytwianach, w Pustelni Złotego Lasu. Natomiast w Janowie Lubelskim, w parafii Jana Chrzciciela, odbędzie się diecezjalne spotkanie dzieci komunijnych. W przyszłą niedzielę uroczystość zesłania Ducha Świętego i zakończenie okresu wielkanocnego, Dzień Dziękczynienia za sakrament bierzmowania. Na spotkanie z Panem Jezusem w kaplicy adoracyjnej zapraszam mieszkańców bloków przy ulicy Elizy Orzeszkowej według wyznaczonego grafiku. Natomiast o podjęcie dyżuru w kościele bardzo proszę mieszkańców domków przy ulicy Jędrusiów. Proszę o podjęcie tego dyżuru w poniedziałek i piątek. Tym, którzy sprzątali w ubiegłym tygodniu, serdecznie dziękuję, Bóg zapłać. Pragnę poinformować, że zakończono pracę w kościele na Sobowie. Zostały zlikwidowane zacieki w środku, pomalowano cały kościół od wewnątrz, założono nowe nagłośnienie, monitoring kościoła, zmieniono oświetlenie na bardziej energooszczędne. Wszystkim zaangażowanym w prace prowadzone przy parafii składamy serdeczne podziękowanie. We wtorek od godziny dziewiątej będzie sprzątanie kościoła na Sobowie, stąd też potrzebni są chętni, zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Serdecznie zapraszam. Jeżeli ktoś może, to proszę na dziewiątą przyjechać na Sobów, a jeżeli ktoś nie ma środka lokomocji, to proszę przyjść tutaj na parafię i przyjedziemy wspólnie. Będzie można skorzystać z samochodów tutaj, które są na parafii.
Można wziąć ze sobą środki czyszczące, odpowiednie sprzęty, które będą potrzebne, żeby ten kościół doprowadzić do stanu używalności, ponieważ po malowaniu wiemy, że jest wiele kurzu, zakurzone ławki, posadzka. Trzeba będzie to wszystko pięknie uporządkować. Z naszej parafii nadawany jest duchowy przewodnik, w którym poruszane są kwestie rozwoju duchowego w oparciu o nauczanie Kościoła katolickiego. Zachęcam do oglądania. W dniach od osiemnastego do dwudziestego trzeciego lipca organizowany jest wakacyjny wyjazd w Bieszczady dla młodzieży, szczegóły u księdza Rafała. Zachęcam do nabywania i kupowania prasy katolickiej i czytania jej. Zbliża się także odpust parafialny. Ten odpust zostaje przeniesiony na dzień dwudziestego ósmego, ponieważ dwudziestego siódmego przypada uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa, natomiast w sobotę przeżywać będziemy doroczny odpust parafialny, czyli dwudziestego ósmego. Z okazji zbliżającego się odpustu serdecznie zapraszamy wszystkie grupy parafialne do udziału w procesji z darami. Byłoby to pewne novum, przynosząc do ołtarza chleb i owoce. Te dary będą znakiem naszej wdzięczności, a następnie zostaną przekazane osobom przebywającym w hospicju, w hospicjach, w tym hospicjum przy kościele czy przy ulicy Dąbrówki, jak również do domu Matki Teresy. Niech ten gest stanie się pięknym wyrazem jedności naszej wspólnoty parafialnej i chrześcijańskiej miłości. Grupy, które chcą wziąć udział w procesji z darami, proszę już od dzisiaj, aby zapisać się w zakrystii. Dzisiejsza niedziela jest niedzielą adoracyjną. Przedłużamy nasze dziękczynienie, trwając przed Chrystusem obecnym w Najświętszym Sakramencie. Pozdrawiam wszystkich parafian, gości. Pozdrawiam także ojca Witolda, który jako rodak jest dzisiaj razem z nami. Chorych, cierpiących, dla solenizantów i jubilatów składam najserdeczniejsze życzenia obfitości Bożych darów. Miesiąc czerwiec, który się rozpoczyna, niech będzie czasem zjednoczenia naszego serca z przebitym sercem Zbawiciela.